Cześć, dzisiaj mamy bardzo ładną S-klasę z ubiegłego roku, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, na zabezpieczenie CANLOCK w wersji Pro. Jeden z pierwszych egzemplarzy zabezpieczonych CanLockiem. Pokażę, jak działa zabezpieczenie w praktyce. Zapalamy. Hamulec nie chce uruchomić się. Ponowna próba. Brak reakcji. Chwilę poczekamy. Za chwilę wzbudzi się syrena. Teraz rozkoduję tajnym kodem. Rozkodowane. Próba uruchomienia. Auto zapaliło, gotowe do jazdy. Pozdrawiam Kamila z Wrocławia.